Witajcie serdecznie w nowym vlogu. <laughs> Moje drogie, mam tutaj zamówienie z katalogu styczniowego Avonu. Są dwa kartony. Powiem Wam, że było kosmetyków jeszcze więcej, ale już w piątek dwie klientki wzięły swoje produkty, bo już nie mogły się doczekać. Ja też ich rozumiem, nie chciałam wstrzymywać po prostu do nagrania tego filmu, więc już im rozdałam ich kosmetyki, a to, co mi zostało, to podzielę się z Wami zawartością. Mam nadzieję, że też to nie będzie dla Was nudne i z ciekawością zobaczycie, co mi przyszło. Dobra, otwieramy pierwszą paczuszkę. Ja już sobie tutaj zerknęłam. Ok, słuchajcie, na początek po 11 zł niecałe są żele Senses teraz w fajnej promocji, ja je uwielbiam, te z pompką, 720 ml i ja mam ten Happiness, Granat i Frezja. Wiecie, ja zawsze Wam mówię, że używam tych żeli jako mydeł do rąk, nam się świetnie sprawdzają. Mam jedno w łazience przy umywalce i drugie w kuchni przy zlewie. No i właśnie obydwa mi się już skończyły, dlatego super, już sobie zamówiłam. Widzę, że jest tak, tylko jeden chyba sobie zamówiłam. Być może jeszcze sobie domówię, ale są w świetnej cenie po 11 zł. Jest to oferta z gwiazdką, pamiętajcie, czyli będzie rabat tutaj na nie 10%. I co jeszcze? Aha, z tej oferty możemy skorzystać, kiedy zakupimy jakiś dowolny produkt z katalogu. Dobra, nagadałam się. Wzięłam sobie też średnie reklamówki dla moich klientek. Zawsze jest fajnie dać kosmetyki w reklamówkach firmowych. 5 takich sztuk kosztuje złotówkę. Chyba 99 groszy nawet. 5 to są średniego. Tak, są jeszcze małe i są duże. O, to. Skorzystałam sobie z oferty na perfumy. Jak przejrzycie fokus, to będziecie wiedziały, o co chodzi. Mam tutaj dwa razy Attraction Sensation, te różowe, i Incandessence. O, wzięłam 3 sztuki. Wiecie, że jest fajny rabat teraz na te perfumy. Oczywiście te i inne, tak? To sobie tam zobaczycie w fokusie. Ale ja sobie wzięłam te. Z perfum mam jeszcze damskie najnowsze Lucky Me. O. Co mam tutaj? Coś mam do włosów. Duży szampon z marokańskim olejkiem arganowym. Advanced Techniques.
Oraz jaki tu jest taki zwiększający objętość, też 400 ml, duże opakowanie. Chyba pod koniec zamówienia pokazała mi się taka oferta wyprzedażowa i wzięłam sobie ten krem do rąk z Avon Care z wodą różaną i masłem shea. Jeszcze nie miałam tego. On był chyba po 2,99, więc fajna cena. Ja jeszcze go nie miałam, zaraz sobie go sprawdzę, ale moja klubowiczka chwaliła sobie tą serię, chyba Klaudia. O. Nie jest ta róża bardzo wyczuwalna aż tak mocno, bo ja nie lubię zapachu róży, ale myślę, że ona fajnie się tutaj ulotni i zobaczymy, jak będzie nawilżało. Ja uwielbiam te kremy, więc myślę, że i ten będzie fajnie się stosowało. O, już widzę, że jest naprawdę taki treściwy i zostawia taki filtr, jak ja lubię, nie klejący, tylko taki właśnie czuć, że te dłonie dostały nawilżenia. Naprawdę, o, fajny. Zobaczymy, jak długo będzie się to utrzymywało. No, bardzo fajnie. O, myślę, że mi się spodoba chyba. Są też balsamy, takie duże z tej serii różanej, tak, balsamy chyba i takie kremy duże w opakowaniach takich 400 ml. Dobra, mamy dwie perfumetki akurat tutaj Hair Story, one są teraz po 9,99, wszystkie perfumetki, więc bardzo fajna cena. Tu jedna z moich klientek widzę, że zamówiła sobie półmatową pomadeczkę z Color Trend i to jest jaki dokładnie kolorek? Light pink, czyli lekki różowy. Ok. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy Focus i mamy katalog lutowy. O, tak będzie wyglądał. Będą najnowsze perfumy Avon Attraction Desire dla mężczyzn i kobiet, więc jestem bardzo ciekawa. No i Focus lutowy. Dobra, i otwieramy kolejną paczkę. No tutaj też katalogi. Jako lider zamówiłam sobie taką paczkę dla lidera katalogu. 25 sztuk, chyba kosztuje 16,50. I jak zwykle tutaj, jeżeli jesteście liderem, no to wiecie, dokładają nam też takie ulotki na start dla Waszych konsultantek nowych, tak, których wpisujecie do zespołu. Ja też Was bardzo serdecznie zapraszam do mojego zespołu oczywiście. Jeżeli dołączycie, klikniecie w link, który znajduje się w opisie filmiku, to oczywiście Wam wysyłam katalog, wysyłam Wam taką ulotkę, wysyłam Wam próbki, także myślę, że fajnie będzie nam się współpraca układała. Oczywiście możecie zamawiać tylko dla siebie kosmetyki Avon, możecie też być konsultantkami, możecie zostać liderkami też tak jak ja, więc bardzo serdecznie Was zapraszam. A pierwszym krokiem jest właśnie rejestracja swojego konta w klubie Avon. Tak, znajdziecie ten link zawsze w moich opisach filmów.
No więc się nagadałam. Ok, zobaczcie, AVON widzę, że wprowadza takie fajne, zapachowe karteczki. Zobaczcie, tu możecie sobie wpisać Wasz kontakt do Was, czy jak jesteście liderem, czy jak jesteście konsultantką. To są pachnące strony. Mamy tutaj, o zobaczcie, Rare Flower Night Orchid. Tutaj mamy Incandescence. Zobaczcie, bardzo fajne takie pomysłowe karteczki, na pewno zwracające uwagę, tak? Jeżeli Wasza klientka dostanie taką karteczkę razem z zamówieniem, to będzie bardzo miło jej na pewno. To jest taka bonusowa ulotka, czekajcie na styczeń. Takie coś mam, czyli to możemy też dokładać jeszcze do katalogów styczniowych, myślę. Tu mam fakturę. Dobra, no i co było, powiem Wam, w pakiecie dla lidera. Ja się trochę zawiodłam, że nie ma dla lidera w tym miesiącu właśnie tych najnowszych perfum. Może nie zostały jeszcze wyprodukowane, nie wiem, ale no miałam nadzieję, że właśnie dostaniemy te najnowsze Desire, Attraction Desire, no ale niestety, no nie ma ich teraz. Powiem Wam, co było. Było tak, pianka z Planet Spa, taka odświeżająca do oczyszczania twarzy. Był, co tu jeszcze było, słuchajcie? Było 5 takich próbek Encanto Fascinating, ale już 3, chyba 2 rozdałam moim klientkom do zamówienia, więc zostały mi jeszcze 3. Była jakaś taka najnowsza pomadka z Avon True, nie wiem, czy to jest nowy. Aha, i jeszcze słuchajcie, tak, powiem Wam, ja zapomniałam, że z zestawu lidera będziemy miały to piankę, więc sobie zamówiłam jeszcze jedną z Focusa. <laughs> No i mam teraz dwie. No i też Klaudia ode mnie z zespołu, bo my mamy taką grupę na Facebooku, więc tam się różnymi perełkami avonowskimi nie tylko wymieniamy. Powiem Wam tak, mówiła, że ciekawe, czy nie będzie męsko pachniała. I zobaczymy, zaraz sprawdzimy to. Wypróbujemy. Ja sobie, to jest do zmywania, oczyszczania twarzy. No i trochę rzeczywiście pachnie. Jest bardzo odświeżający zapach, ale rzeczywiście męski. Więc jeżeli, no, mógł być inny zapach. Powiem Wam. Faktycznie jest męski. Więc ja ją chyba, słuchajcie, <laughs> będę używała do mycia ciała, <laughs> tak mi się wydaje. Jeżeli zobaczymy, jak będzie się sprawdzała na buzi, jeżeli będzie bardzo fajna, no to jakoś na ten zapach przymknę oko, ale zobaczymy. To jest 150 ml. No myślę, że taka jest nawet wydajna, słuchajcie.
Czy coś jest po polsku tu napisane? Musi być chyba. Tak, tylko że to jest pianka oczyszczająca. Więc mam dwie, bo jedna była z zestawu dla lidera. Dobrze, z zestawu dla lidera był też z Nutra Effects ten duży płyn. Zobaczcie, on chyba zmienia szatę graficzną, bo był zawsze różowy, tak jak ta seria z Avon Care dla cery wrażliwej, a teraz on jest taki niebieski, woda micelarna do wszystkich typów cery z witaminą A i ekstraktem z alg. Czy on jest jakiś zapachowy? Nie, bezzapachowy. O, też się zawsze przyda, taki duży płyn. Ja bardzo lubię te płyny. Dobra, co jeszcze? Z zestawu dla lidera mieliśmy tutaj chyba najnowsze już, no słuchajcie, jak dobrze pewnie wiecie, już z Focusa wejdą nowe opakowania wszystkich serii do włosów z Advanced Techniques. I tutaj mam już jedną rzecz, serum, odżywianie, olejek arganowy i kokosowy. O, po prostu w nowym opakowaniu. Tak to wygląda, tak będą wyglądały opakowania. Wydaje mi się, że na plus, naprawdę jak widziałam w Focusie, bardzo ładnie one wyglądają. Dobrze, ja sobie jeszcze zamówiłam z Focusa najnowszy żel Spring Bloom o zapachu świeżych kwiatów. Zaraz zobaczymy, jak pachnie. O, kwiatowo-cytrusowo. On jest chyba troszeczkę, ja to czuję cytrynę i limonkę. Jest bardzo odświeżający. Fajny jakiś już akcent, słuchajcie, wiosenny. Ja już nie mogę doczekać wiosny. Kto jeszcze <laughs> nie może się doczekać tak jak ja. O, tak wygląda ten najnowszy. Super. Wiecie, że jak nowy żel wchodzi, to oczywiście ja muszę go mieć, spróbować. Tak samo jak było z męskim żelem. Też to jest nowość w katalogu styczniowym. To jest akurat męski żel, ambra i mandarynka. I zaraz sobie go przetestujemy. Bardzo ładny, ciepły, taki trochę drzewny. Ale jest właśnie czuć tą mandarynkę. No fajne, faceci mogą być zadowoleni, a nawet myślę, że dziewczyny mogą go używać spokojnie, jak lubią takie męskie zapachy, naprawdę. Bardzo fajne. No, podoba mi się. Energy się nazywa. Z nowości to mamy już następny płyn do mycia naczyń. <laughs> Następny płyn do mycia do kąpieli, przepraszam. Tak, to jest półlitrowy o zapachu waniliowych babeczek.
Jest słociutki, waniliowy, ale nie jest takim ulepkiem, słuchajcie. Fajny. Jeżeli lubicie słodkie zapachy, to Wam się spodoba. I tu dla moich widzę z klientek jeszcze tak, mam kurację w sprayu błyskawiczna odbudowa włosa i mamy tą luksusowy odżywczy spray do włosów Nutri 5 z olejkami, taki dwufazowy, zobaczcie, mieszamy i mieszają nam się dwie fazy. O, to to. Mam też najkochańszy, najulubieńszy peeling. Słuchajcie, jeżeli go jeszcze nie miałyście, to koniecznie spróbujcie. Ja miałam zamówienia w tym katalogu na 3 takie peelingi, bo <laughs> ja już je rozreklamowałam naprawdę wśród moich znajomych. I został mi jeszcze jeden do rozdania, bo już dwie dziewczyny sobie zabrały te peelingi. I teraz też zwróćcie uwagę, że jak kupicie 3 produkty minimum z Eniu, to też jest świetna oferta, świetna promocja. Macie minus 40 na każdy z nich, więc polecam naprawdę studiować dobrze Fokusa i wybierać sobie takie fajne kąski kosmetyczne. No i ja Wam to polecam, naprawdę najlepszy peeling, jaki kiedykolwiek miałam. Naprawdę czuć, że ta buzia jest oczyszczona, pory wygładzone, świetny. To jest mój ulubiony produkt. No i też, moje drogie, wzięłam sobie te płatki z kwasem glikolowym, tak? Tak, z 10% kwasem glikolowym. Część z Was mi je odradzała, część polecała, ale były w fajnej cenie za 15 chyba złotych. Ja sobie je wzięłam wypróbować, no bo lubię wypróbowywać rzeczy nowe na sobie. To nie jest nowość, ale ja jeszcze tego nie miałam. Tak one wyglądają, zobaczcie. Tu jest 30 płatków i to jest na jedną kurację, tak? Stosujemy je wieczorem. Podobno nie kładziemy na nie kremu, ale moje tutaj widzki pisałyście, że używacie jednak jeszcze na nie krem po przetarciu buzi tymi płatkami. Pokażę Wam, jak one wyglądają. Rzeczywiście pachną tak spirytusowo. Czy one są nasączone? Tak, są delikatnie nasączone jakimś płynem, ale bardzo delikatnie. O. Okej. Profesjonalny peeling na bazie 10% kwasu glikolowego. Jest też instrukcja, jak tego używać. Czekajcie, ja sobie tutaj ją przeczytam, bo może też jesteście zainteresowane, jak to używać. Zaraz poszukamy języka polskiego i zaraz Wam powiem. Dobrze.
No właśnie, i to jest tak, to jest Anew Clinical. Jeżeli widzicie na opakowaniu Anew Clinical, to znaczy, że ten produkt jest dostosowany do każdego rodzaju cery i wieku. Więc tu nie ma na przykład widełek dostosowania, na przykład o 35+ albo 45+, nie. Nawet młode dziewczyny mogą sobie taki peeling używać. I zaraz ja Wam powiem jak. Już, sposób użycia. Stosować rano lub wieczorem na oczyszczoną i osuszoną skórę twarzy i szyi. Przyłożyć płatek teksturowaną stroną do skóry i delikatnie masować kolistymi ruchami, omijając oczy. Odczekać kilka minut, aż produkt się wchłonie, nie spłukiwać. Następnie nałożyć krem pielęgnacyjny Anew. Stosować co drugi dzień lub rzadziej według potrzeby. Aha, okej, czyli co 2 dni możemy sobie na noc taką kurację zafundować. No więc starczy nam na 2 miesiące coś takiego, tak? No ja może co 2-3 dni sobie postosuję, zobaczymy, czy będzie jakiś efekt. Kwas glikolowy powinien nam pomóc złuszczać martwy naskórek, więc, o, czyli tak, teksturowana strona to jest ta, widzicie? Bo jedna jest gładka, a druga jest teksturowana. Czyli tym po prostu masujemy, czekamy, aż produkt się wchłonie w twarz i nakładamy krem. Aha, okej, czyli tak jak w sumie peeling, tak? Bardzo jestem ciekawa tego produktu. Dajcie znać, czy Wy go też miałyście, czy może sobie teraz zamówiłyście, no bo on kosztuje w katalogu chyba, czy w Fokusie 15 zł, tak, więc no, więc się opłacało. No dobrze, moje drogie, moi drodzy widzowie, bardzo Was serdecznie żegnam. Dziękuję za ten filmik, że byliście ze mną, że czekacie na filmiki. Pamiętajcie, zostawiajcie łapkę w górę, bo to jest bardzo ważne, wtedy moje filmy pokazują się większej ilości osób. Zostawiajcie subskrypcję, bardzo da mi to takiego kopa do częstszego nagrywania, także dziękuję Wam bardzo i papa, żegnam się, cześć!